Hej, cześć, ja jestem Hubson, no i witam was ponownie na kolejnym odcinku z gry G T A San Andreas, a dokładniej z serii Let's Play. Moi drodzy, bardzo miło mi jest was gościć na kolejnym odcinku. Oczywiście policja skacze pod koła, no bo jak żeby inaczej, świetny pomysł w ogóle. What the fuck, co to było, widzieliście? Podejrzany typek, spadamy, uciekamy, boimy się go. No w każdym razie, no właśnie, Ken Rosenberg, moi drodzy, dzwonił do nas chyba bodajże w poprzednim odcinku i mówił, że jest lipa. Że do kasyna wprowa-, wprowała mafia Leon, e, no i ogólnie są nowe porządki. Musimy teraz właśnie wykonywać misję nie dla Kena bezpośrednio, tylko właśnie dla, e, pana Salvatora.
Top fucking buzz this! Peaking on the blood pressure alone!
Yeah, terrific.
No zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jestem ciekaw.
Well, well, well. What do we got here?
Nie pamiętam zbytnio tych misji, tak dokładnie aż, oczywiście.
Here's your sandwich.
Who's this pretty thing?
Szczególnie jeżeli chodzi o solucję.
I don't usually do this kind of shit, you know.
<laughs> I like this girl. What's your name, kid?
Maria, and the service is not included.
Pay the woman, you fat fuck!
You heard the bird.
Come on.
Papuga jest kozacka.
<laughs> Are you kidding me? See you later, guys.
And who's this asshole?
The name's Carl Johnson, sir. Before working with Mister Rosenberg here, I had the pleasure of doing business with your son, Joey, back in Liberty City.
You know my Joey? I like that. So, kid, what can I do for you?
Well, Ken will vouch for me. I'm a straight killer.
Oh, one man fucking army. Uh, uh, real dependable. Total fucking maniac, too.
You know the Forellis are sending over a crew to hit me. Their flight gets in soon. Traveling as a string <laughs> quartet.
Okej. Chyba kojarzę misję.
I was gonna send some of the boys over as a little welcoming committee. But, uh, maybe you can take care of it.
I to będzie fajna misja, moi drodzy.
Thank you, sir. I guarantee you, you won't regret this.
Uh, maybe I should go along with him.
Whoa! You stay where you are, Rosenberg.
That, that, that's I'm comfortable here. I'm fine.
I don't want you getting yourself lost.
Mm, to mi się kojarzy. E, I tak właśnie a propos, taka scenka była mega fajna. Z uwagi na to, że dowiedzieliśmy się o C J-u jednej ciekawej rzeczy, to znaczy współpracował z Joeym Leon. Ja oczywiście chyba o tym wspominałem podczas, em, odcinka, gdzie prezentowałem wam historię C J-a. W każdym razie jedna rzecz mnie mega zastanawia. Dlaczego C J tak koszmarnie prowadzi samochody, a pracował z Joeym Leonem przez długi, długi okres czasu w warsztacie samochodowym? To jest dla mnie jedna wielka zagadka, no ale tak jest i, i, i nie, nie ma jakby co poradzić. W każdym razie lecimy sobie po samolot i tak mi się wydaje, że chyba samolotem będziemy przejmować inny samolot. Tak mi się wydaje, że na tym ta misja będzie polegać. Jedyne, co mnie wkurza, to to, że no, bierzemy Dodo, a Dodo no nie jest w tej grze, krótko mówiąc, zbyt szybkim i dobrym samolotem. No ale damy sobie jakoś radę. Bierzemy kamizelkę i mam nadzieję, że oczywiście będzie w miarę dobrze. Mam nadzieję i taki sobie postawiłem dzisiaj cel przed nagrywaniem tego odcinka, że żadnej misji nie sfejluję. No ale jak będzie, tego wam zagwarantować nie mogę. No właśnie, samolot z zabójcami ma wkrótce wylądować. Dlatego też będziemy musieli na pokład tego też właśnie samolotu jakoś, jakoś się dostać. Fuck, już przejęzyczenie na początku odcinka. Znaczy fakt faktem nagrywam drugi pod rząd, no ale jeszcze zmęczony nie jestem. No właśnie, chyba z tego co widzę będziemy musieli ciutkę podwyższyć pułap lotu, ponieważ e, strzałka pokazuje nam kierunek do góry. Ja w ogóle tak myślę, jak to jakoś sprawnie zrobić, bo ten samolot będzie oczywiście leciał z Liberty City do Las Venturas, czyli ja będę musiał jakoś ładnie nawrócić. Oni będą, z tego co pamiętam, ale nie jestem przekonany, lecieć szamalem, więc no szamal jest dość szybkim samoch- samochodem, <laughs> samolotem oczywiście. Dlatego też no mówię, będę musiał jakoś to sprawnie zrobić, fajnie nawrócić, żeby ich jeszcze złapać przed tym, zanim wylądują na lotnisku w Las Venturas, ponieważ jak wylądują już w Las Venturas, no to będzie po ptokach i po prostu misja zostanie sfailowana. No i moi drodzy, samolot właśnie pojawił się na horyzoncie. Trochę się już przestraszyłem nawet, bo leciałem i leciałem i tego samolotu cały czas jakby nie było. Weźmy sobie to zróbmy w ten sposób, cyk. Nabierzemy dzięki temu trochę prędkości, przez to szyb- szybko ten samolot złapiemy. On też mi się wydaje, że nie leci z pełną szybkością, nie? Bo ja ogólnie kiedyś szamalem dość sporo sobie latałem. Podróżowałem między miastami. Ja pamiętam, że naprawdę no, tym samolocikiem można szybko lecieć. Ponadto jest fajnie skrętny i taki stabilny. Chociaż w sumie czy samolot może być stabilny? No chyba też. Dobra. To jest w ogóle kosmos. To, to wygrywa, nie? Nie wiem, czy coś takiego w prawdziwym świecie jest możliwe, ale wydaje mi się, że nie.
Hey, what's going on with this shit?
O fuck! Czemu mam tylko klamkę?
How the fuck did he get in here? Who cares?
I ile on kul potrzebuje, żeby zginąć? What the fuck?
Waster!
I czemu nie mogę wyjąć innej broni? Kręcę kółkiem, w sensie scrollem i cały czas mogę korzystać tylko z pistoletu.
We're gonna dump your body over the desert.
Co więcej, czemu oni nie giną od strzału w głowę? O to ciekawa sprawa. Nawet bardzo. No i mamy jeszcze pana pilota.
I ain't going down without a fight.
To tyle? No to proste. Znaczy też fakt faktem, no było proste z uwagi na to, że oni mieli zwykłe klamki. Nie wiem, czy w samolocie po prostu mm, tak to twórcy zrobili, że no nie można czegoś innego używać. No ale z kolei w sensie broni z jakąś taką większą amunicją, większą, w sensie większego kalibru czy coś. Mm, chociaż jak wykonywaliśmy sobie ostatnią misję na lotnisku w Verdant Meadows, tam w ogóle broni nie mogliśmy używać, nie? Chociaż też chyba tam ten samolot jakoś, nie wiem, coś, coś było mówione, że jest wypełniony ładunkami wybuchowymi. Kurde, już nie pamiętam jak to było. Chociaż nie, bo ładunki wybuchowe były pod, mm, podłożone. Podkładzione <laughs> chciałem powiedzieć. E, podłożone przez C J'a, więc w sumie chyba też nie. Spróbujemy ogólnie wylądować dość profesjonalnie. Tak to powinno wyglądać. Ja pamiętam, jak byłem mały, to strasznie lubiłem samolotami w G T A San Andreas latać. E, i jeszcze jak G T A San Andreas nie było i grałem dużo w G T A Vice City, e, to byłem mocno wkurzony na to, że do tamtejszych samolotów nie można wsiadać, bo no nie wiem, jakoś tak zawsze latanie samolotami w grze G T A sprawiało mi dużo przyjemności. Oczywiście wylądowałem jak ostatnia dupa, chociaż nie, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, była ikonka, w ogóle zajebiście piętnaście tysięcy, to jest dużo, naprawdę dużo. Była ikonka na mapie pokazana, że miałem zatrzymać się dużo, dużo wcześniej i bałem się, że będę musiał cofać, ale jednak no nie trzeba było tego robić. Oczywiście zajebiście, żadnego pojazdu nie ma, no bo jak żeby inaczej, biegam po tym lotnisku jak idiota, nawet znalazłem podkowę jedną, wam mogę powiedzieć, no ale żeby ani jednego samochodu, samolotu chciałem powiedzieć, sa-, samolot by się znalazł, ale żeby ani jednego samochodu nie było na całej płycie, no to to jest... Znaczy na całej płycie, na całym obszarze lotniska. E, wiecie co, tak spojrzałem na mapkę. No i ciutkę jestem zły, bo nie ma już misji w kasynie Caligula. Myślałem, że będzie jakiś telefon, ale telefonu nie było. Mamy na pewno misję właśnie w kasynie Four Dragons, ale to są misje właśnie już z napadem. Nie chciałbym ich, tak jak mówię, wykonywać tak o, tylko w jednym odcinku wszystko pyknąć, żeby być z tym jakby na bieżąco. Mamy oczywiście misję u Mike'a Toreno i mamy jeszcze u Tenpennego gdzieś tam przy ty- O fuck! Chciałem go złapać, ale się nie udało. No właśnie, w każdym razie wydaje mi się, że chyba, żeby być jak najbardziej z tym wszystkim na bieżąco, to wykonamy sobie misję na mm, u Mike'a w sensie w Verdant Meadows. Tak będzie chyba najlepiej. No i moi drodzy, zajebista muza. Lecimy sobie na kolejną zajebistą misję. Mam nadzieję, bo nie pamiętam jakie tam jeszcze misje u Mike'a Toreno, no fuck! Pozostały. E, też mi się wydaje, że za jakiś czas powinien się odblokować misję u Trutha na pustyni. E, też jakby trochę na to czekam, bo tamte misje są naprawdę ciekawe. E, mianowicie dotyczą ała, ała. E, dotyczą na pewno bazy wojskowej i, i tych różnych rzeczy właśnie z wojskiem.
Co jest no dość takie interesujące, nie? Eee, I co tam jeszcze u Trutha było? Już tak dokładnie nie pamiętam. Wróć między dwudziestą i szóstą. No what the hell, poważnie. W sumie to dobrze, bo zapisałem sobie grę, a tutaj jakbyśmy zginęli, to prawdopodobnie wylądowalibyśmy w tym szpitalu na pustyni. Tam gdzieś szukać Ammunition. Ja nie wiem, czy w tym Ammunition na pustyni... A, to już są misje u Trutha.
Hail, fellow, well met.
No proszę. E, w sensie, czy w tym Ammunition na pustyni są też takie dobre bronie, jak w mieście.
Namaste. Peace, Carl, my brother.
Hey, Truth, where you at?
Just checking that you are no longer on government business. Where is he?
How the fuck would I know, man? He like the devil. Hey, man, you okay?
Everything is transient. Uh, whoa, man. Uh, I'm passing through life same as every man.
Okay.
Do you have any idea what you're doing for Toreno?
Nah, I seem to be on the need-to-know basis.
Oh, no, man. Two lies don't cancel each other out. You know that. We pay them to lie to us. Is that what our founding fathers wanted? No more, friend. No more. We're not alone.
Get off me, man. What's going on?
Everything is going on. Don't you get it? There's a place, not even on the map. A train is about to leave. It can explain better than I ever can.
O czym on gada znowu?
Boy, this is going to blow your fucking mind. We got work to do. You better drive.
No, aż się boję.
I'll explain. Elegance does not even touch it.
Znaczy oczywiście <clears throat> to miejsce, o którym mówi Truth, to jest strefa sześćdziesiąt dziewięć, tak?
Hey, Truth, do we have a plan here? Go, go, go! Hey, hold up, dude.
I to jest jakby nawiązanie do tego, że no tej strefy nie ma na mapach Google'a, z tego co kojarzę. Znaczy do jakiegoś tam czasu nie było. W ogóle była to mega tajna strefa. Sporo też o tym mówiłem w odcinku właśnie, jaki był poświęcony całemu temu kompleksowi i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Spoko. Czyli ja mam snajperkę. Wypadałoby właśnie się pozbyć tych lamp termicznych od Trutha. Okej. Znaczy ogólnie na tej wersji, co ja mam, G T A, te gogle nie są potrzebne. Wiecie, tutaj jest dość jasno. Jeszcze, nie wiem, mój chyba monitor jest tak ustawiony, że E, naprawdę nie trzeba tutaj zbytnio tych gogli używać. No fuck, czy ja mogę w ogóle go zabić przez to? No, chyba nie mogę. No właśnie. E, ogólnie dobrze się składa, bo mam bardzo mało M cztery, a wojskowi mają jej dużo, także e, bardzo chętnie sobie oczywiście tą broń od nich pozbieram. Tu mamy jednego na tym, e, na wieży. Ogólnie te lampy nie mogą mnie złapać, bo tak to w bazie wybuchnie jakiś tam alarm. E, a czy zostanie właściwie uruchomiony? O, pyk, bardzo ładnie. Zestrzelimy sobie tą, bo z tego co kojarzę to jest taki bug. Albo i nie. Nie, jednak tak, no. Jak strzeli się właśnie w taki sposób, to i tak to światło po prostu gaśnie. Zobaczymy, czy się... Co? Czemu? No z jakiej paki? Dlaczego? Przecież byłem... Nie, no, no to jak w ogóle? No, no jest to moim zdaniem dziwne, no bo... Okej, no może nie zachowywałem się jakoś mega po cichu, no ale specjalnie zacząłem w te lampy strzelać. Tych wojskowych eliminować... What? Zgasło samo? A nie, to stamtąd chyba dobiega. Spróbuję sobie też tą lampę wyłączyć. Cyk. Będzie ok. Tu sobie tego zabijemy. Gdzie tu się schodziło? Mam na radarze, z tego co widzę, zaznaczoną ikonkę żółtą, gdzie mamy zejść do podziemi. No i będziemy kradli tak zwany... What the hell, gdzie? A tutaj jest. Się dziad schował. Będziemy kradli tak zwany czarny projekt. Ogólnie wiecie, o co chodzi, na pewno chodzi o jetpack. Jest to bardzo fajna rzecz i tym bardziej fajna, że jetpack będzie tam się pojawiał po prostu przy naszym tym, przy naszym lotnisku w Verdant Meadows, nie? To jest spoko sprawa. Ogólnie pewnie i tak nie będziemy zbytnio z niego korzystać, bo nie będzie takiej potrzeby i nie będzie prawdopodobnie nawet kiedy. Poza oczywiście jedną misją, którą także będziemy wykonywali sobie dla Trutha. Ogólnie tak patrzę, to ci wojskowi to jakieś takie lebiegi są. Tu mam w ogóle kamizelkę na górze, nie, nie potrzebuję, bo jak widzicie, no oni kompletnie nie mogą mnie trafić. To jest dziwne, no jak na wojskowych, no to mega słabo im idzie. Ja chyba nie muszę ich wszystkich eliminować, nie? Mogę sobie zejść do podziemi bez właśnie wykańczania każdego. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, czy to przejście będzie odblokowane, czy też nie. Ja w ogóle się dziwię, że nie mogę jakimś takim bardziej normalnym przejściem wejść. To przejście, jakie tutaj jest, jest też jakby dostępne w grze dowolnej, tyle że trzeba wykorzy- wykorzystać glitch z... Skąd? A tu jest jeszcze. Trzeba wykorzystać glitch z motocyklem Freeway, nie? Tak, gdybyście nie wiedzieli. Też to chyba pokazywałem zresztą na tym odcinku o strefie sześćdziesiąt dziewięć. Zobaczmy, jak to wygląda. Laboratorium badawcze, ok.
No, z wojskowymi inaczej. Będzie problem, jak gdzieś jakiegoś nie, zauwa- nie, nie zauważę i podejdę pod celownik i będzie do mnie... Właśnie, to jest bardzo ważne. No właśnie, jak jakiegoś nie zauważę i po prostu mnie gdzieś zaskoczy z bliskiej odległości, ale mam nadzieję, że tego nie będzie. Okej, mamy... O, i mówię o takiej sytuacji, nie? Bo zobaczcie, że jednak M cztery to M cztery i potrafi zabrać naprawdę dużo życia, nie? Wejdziemy sobie tam. Tutaj gdzieś minigun powinien być w ogóle, nie? Miniguna to bym podniósł, by się przydał. Już dokładnie pamiętam, w jakim miejscu on tutaj był. What the fuck, skąd jeszcze? Tu! Patrzcie, jak wychodzą, trzeba uważać. Jednak na tych takich bardziej ciasnych przestrzeniach no jest czasami dużo ciężej, aniżeli gdzieś tam jak możemy ich eliminować z dystansu. E, dobra, tu w sumie byśmy mogli tym pojazdem sobie jeździć, ale nie będę tego robił. E, gra podpowiedziała nam bardzo istotną rzecz, moi drodzy, mianowicie będziemy musieli wyłączyć e, no chodź tutaj. E, sam, w sensie te rakiety samonaprowadzające, nie? Że potem jak będziemy tym całym jetpackiem już opuszczać ten kompleks cały, to żeby nas po prostu nie zabili. Bo z tego co kojarzę, chyba dwie takie wystarczą i po prostu giniemy, także no trzeba koniecznie to zrobić. O fuck, ale mnie... O shit, mamy tutaj życie, ja sobie je oczywiście z wielką chęcią zbiorę. Trzeba uważać, mówię oni, o jest, ale zajebiście, kamizelka, ale fajnie, fajnie, fajnie. No to mi się podoba, bo już się bałem, że za chwilkę gdzieś jakiś koleś mi wyskoczy. Jak stąd wyjść? Chyba tamtędy. Że jakiś koleś gdzieś wyskoczy i będzie lipa. A tak to kamizelka, życie jest okej. Dobra, idziemy sobie tutaj. Ja kompletnie nie pamiętam, gdzie w tej bazie co było. Także totalnie chodzę na czuja. No właśnie, trzeba uważać. Tak jak już mówiłem wielokrotnie wcześniej. Dobra. Mamy kolejnego dziada. Zbieramy sobie oczy- oczywiście M cztery. O shit! O shit, C J! Przeładowuj! Fuck! Ale trzeba uważać. To jest chyba tam, tak? Tutaj się gdzieś wchodzi? Mi się wydaje, mam taką nadzieję. Ta drzwi do pomieszczenia. Mam nadzieję, że będzie gdzieś jeszcze życie. To jest kamizelka, także jest ok. Gościa nie będziemy zabijać, bo nam w sumie nic złego nie zrobił. No i podchodzimy do znacznika. Otwieramy kartą. A, na spodzie jest pomieszczenia. Dobra, czyli już właściwie jestem przy końcu, ale... Właśnie, miałem wyłączyć te całe te, muszę się wrócić. No patrzcie, bym zapomniał. Tylko wiecie co, ja nie jestem przekonany, czy y, tego pomieszczenia, żeby wyłączyć te rakiety, nie ma tam na samym dole właśnie, wiecie? Także ja sobie zaryzykuję. Tylko wiecie co, boję się jednej rzeczy, mam mało życia. Jeżeli tego całego czegoś, żeby wyłączyć...
rakiety nie będzie na dole, to mam przerąbane. Tyle wam powiem. No i moi drodzy, jest lipa. Jest lipa jak sto pięćdziesiąt, bo z tego co widzę, niestety e, nie ma tutaj tego przycisku do wyłączenia rakiet. Także no mam przerąbane. Będę musiał jakoś, nie wiem, mega nisko lecieć i licz-, liczyć, że jakoś one mnie tutaj, kurczę, nie ustrzelą. Polecimy sobie tędy. Dobra, chyba powinno się udać, wiecie? Tak. Uff. Ja ogólnie, znaczy no, <laughs> starałem się pamiętać o tym, żeby właśnie to wyłączyć. Mm, ale no, tego pomieszczenia jak tam szedłem, po tą kartę po drodze nie było, czyli prawdopodobnie trzeba było gdzieś zboczyć yy, z tego głównego kursu naszego. No ale mniejsza, no udało się bez, także no, trzeba się tylko cieszyć i tyle. E, my powoli dolatujemy sobie na miejsce, ale kurczę, co to się stało, że ja zamiast S M G mam Uzi? Znaczy ma, no, Uzi w sensie, bo to jest Mac dziesięć, ale jak? Oszukali mnie chyba, no.
Carl, dude, man.
Hey, here you go.
Miałem S M G cały czas.
Better stash it somewhere fast.
Far out, have a nice trip, dude.
Hey, wait a... Ah, was it too much to ask to get a lift in the town?
To jest raz, bo oczywiście, chociaż w sumie nie jest źle, bo jest Sanchez, ale no właśnie, kurczę, o co to chodzi, że ja mam Maca dziesiątkę, no what the fuck. Ta gra mnie nienawidzi, nienawidzi mnie. No niestety, musimy dojechać sobie do mm, lotniska naszego, zapisać grę, to jest podstawa, bo ta misja wbrew pozorom... Jakie stanty? Prawie się, prawie się zabiłem, ale jakoś się udało. O, mamy telefon, zobaczmy.
Hey,
Carl, it's me, the truth.
Czyli będzie misja chyba.
We got a date with destiny, man, in about five minutes.
where you at?
At the old airplane graveyard you've been hanging around.
E, czyli będzie kolejna misja u Trutha, no właśnie. Ja jeszcze z chęcią bym sobie tego shotguna dokupił, bo on jest też fajny. W Vice City to była taka zajebista broń. Znaczy tutaj też, nie mówię, że nie. Ja pamiętam jak ostatnio, chyba dwa odcinki temu, wykonywałem misję u Kena e, i ta mafia miała ten shotgun. I wam chyba nawet to pokazywałem, że było coś takiego, że dostałem parę ciosów i tu patrzę, a tu pół życia nie ma, nie? <laughs> Także ogólnie broń jest zajebista i idealna pod niszczenie samochodów, samolotów i tak dalej. Znaczy wiadomo, że z samolotami gorzej, bo przeważnie no, potrzeba broni z dużym zasięgiem, ale do samochodów przydaje się idealnie. No dobrze, lecimy sobie w takim razie zobaczyć, czy to będzie ta misja, o której ja myślę. Zielona maść, dokładnie tak. Tę misję pamiętam dokładnie.
Damn, where is this fool?
E, tylko nie do końca pamiętam...
Oh, shit, oh!
Hey, man, look out!
What the fuck, co za koleś. Tylko nie do końca pamiętam, po co mu ta zielona maść była.
The new age begins here.
I do czego ona służyła.
Say what?
Not all fantastic things are lies, Carl. Today we'll know everything.
Oh, I can hardly wait. I hear knowledge is truly sacred in this part of the world.
Man, I've tried, but I can't fight for shit. You better do it. Land on the train, kill the guards, get in and steal the stuff.
Oh, yeah? What stuff?
I don't know yet.
Oh, <laughs> you don't know yet. I was starting to think you was a lunatic. What you mean you don't know yet?
You'll be stealing the answer. Look, fly the jetpack, land on the train, and steal whatever they least want us to get. Shh. Listen. They're coming. We better go. Peace on Earth, dude.
On chyba znowu się czegoś naćpał. To jest aż nieprawdopodobne. E, podleć plecakiem rakietowym do pociągu i zwiń coś tam. E, I to jest ta cała zielona maź, kurczę, o co tam chodziło? Ja nie pamiętam kompletnie. Znaczy, w sensie wiem, jak się będzie toczyć ta misja oczywiście, to, to jakby nie jest coś mega skomplikowanego. W ogóle dostałem chyba od Trutha z tysiąc pięćset kul amunicji, także to też w ogóle ciekawa sprawa. E, w każdym razie oczywiście wiem, jak to mniej więcej będzie wyglądać, tylko nie pamiętam, do czego ta zielona maź była. No to już wam zresztą powiedziałem wcześniej, ale też nie pamiętam kompletnie, czy ona potem gdzieś była wykorzystywana przez C J'a czy Trutha. No, jak możecie, to napiszcie w komentarzu, co? Bo mówię, ja to pewnie e, zapomnę mm, sprawdzić sobie potem z ciekawości nawet, e, a komentarze wasze czytam, także no przeczytam po prostu i będę wiedział. Tak z czystej ciekawości dla siebie. Dobra, tego gościa zabijamy. Wolałbym po prostu tego jetpacka zostawić. Czy ja mogę tego jetpacka zostawić? Chyba... Znaczy mogę, ale wolałbym w sumie tego nie robić, bo jakoś będziemy musieli wrócić, a jetpackiem będzie prosto. Wkurza mnie to strzelanie z tego całego maka, no to nie jest zbyt dobra broń. Tym bardziej to są wojskowi.
Oh, look, a gun.
I wolałbym jednak, żebyśmy, kurczę, strzelali do nich z M cztery. Dobra, idzie całkiem spoko. Ta zielona maź jest prawdopodobnie w jakimś pojemniku, nie? Tylko... O, o, może tutaj nawet, zobaczmy. No C J, leć do góry. Co to miało być? Tu nie ma. Dobra, zobaczmy sobie tutaj w takim razie. Ogólnie też jest spoko to, że nie musimy się śpieszyć, z uwagi na to, że i tak jesteśmy blisko. A jeszcze jedna skrzynia jest, okej. Okay. Jesteśmy blisko tego całego naszego kompleksu, chciałem powiedzieć, lotniczego. Koło naszego lotniska po prostu, także jakby w sumie nawet lepiej jest zrobić to powoli, z uwagi na to, że będziemy mieć bliżej. No czemu ja nie mogę tym jetpackiem latać czasami? No fuck. Tam mam jeszcze dwóch.
You want a bullet in you?
I mamy tą całą zieloną maść. W ogóle jak to świeci, nie? Bierzemy. Wziąłem już?
Zielonej papki, what the fuck w ogóle. <laughs> Ta gra czasami jest też przegięta na maksa. Weźmy sobie... A ja nie mogę nawet zejść, zejść z jetpacka. Szkoda, bym sobie wziął S M G, bo z uwagi na to, że mam tyle kul, to jakby te kule by mi się przyniosły do S M G, a tak to ciągle będę musiał z tym makiem latać. No ale nic, w wolnej chwili skoczymy sobie do Ammunition i po prostu S M G kupimy. No i moi drodzy, powoli tę misję będziemy sobie kończyć. Muszę tylko wylądować, prawdopodobnie spotkać się z Truthem.
You got it, man?
I got something.
Let me see. Ooh, everything is different now.
What is it?
Gość jest niesamowity.
Everything. They will call this Year Zero. I'll be in touch.
Wait! What is... Yeah, see you around.
What the fuck? Co to znowu miało być? Kapitał zdobyty. To jest fajne, będą pieniążki. Pieniążki lubimy. W grze, jaką jest G T A San Andreas, te się naprawdę przydają. W Vice City też było fajnie, bo może nie było na co wydawać tych pieniędzy, ale chociaż jeżeli, chociaż jeżeli, po prostu, gdy sobie kupiliśmy jakąś posiadłość już, uzbieraliśmy tę kasę, to potem mogliśmy kupić kolejną i to też tak jakby się samo z siebie napędzało po prostu. W każdym razie odcinek dzisiejszy dobiega końca. Ja oczywiście jak zawsze bardzo wam dziękuję, że byliście, dziękuję za wszystkie oceny, komentarze, suby, za wszystkie sugestie i ogólnie za to, że jesteście i że dzisiaj byliście wraz ze mną. Zapraszam was na kolejne odcinki, mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!